Z Ewangelii według świętego Marka. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Bardzo lubimy to zdanie, ono pewnie nas unosi, prowokuje do głoszenia, ale ja bym chciał dzisiaj zwrócić uwagę na jeden bardzo poważny aspekt. Otóż Jezus mówi: głoście Ewangelię. Nie głoście swoje przekonania, poglądy, opinie. Nie głoście karę Bożą, nie głoście sąd Boży, nie głoście siłę złego ducha i powagę egzorcyzmów. Nie głoście zwyczaje, poglądy czy systemy prawne i filozoficzne. Głoście Ewangelię, czyli dobrą nowinę o Zbawicielu Jezusie Chrystusie. Często się mylimy i głosimy jakieś wyobrażenia swoje o Bogu, zamiast głosić prawdę objawioną w Słowie Bożym, w Ewangelii. Do zobaczenia jutro.